Idziemy zwiedzać pałac w Niepołomicach. Ach, jaki on piękny! A tu król, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Wchodzimy, powiedział stworek o imieniu Komputer. Jaki on duży, jaki duży dziedziniec, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. To fakt, odpowiedział stworek o imieniu Komputer. Ojej, rzeczywiście, powiedział z zadumą chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. O, Stańczyk, hm, dama z łasiczką. Chodźcie, idziemy na pierwsze piętro, powiedział profesor Słoneczko. W kasie kupimy bilety, byśmy mogli pałac zwiedzić też wewnątrz, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Wchodzimy do sal, gdzie są wystawione eksponaty muzealne. To zwierzęta, które występują w Polsce i na świecie. Zadziwiły mnie. Z jednej strony pojawia się we mnie pytanie, dlaczego one tu są, a z drugiej strony, co one nam mówią, powiedziała żyrafa. W dawnych czasach królowie jeździli na polowania, polowali na zwierzynę. Pewnie w ten sposób uczyli się męstwa i stawiania oporu wrogowi oraz wytrwałości w królowaniu, ale też zachowania pokoju w królestwie. Poznawali też różne gatunki zwierząt, przynosili tą wiedzę dla świty dworskiej swoich poddanych. To uczeni w rządzeniu i zarządzaniu królestwem. Król zawsze stanowił i do dzisiaj stanowi sumę cech wszystkich, kto mieszka w takim królestwie. To mędrzec, prawdziwy mędrzec, gdy jeszcze dodatkowo wierzy w Boga i przestrzega zasad danych przez Boga, powiedział profesor Słoneczko. To prawda. Lecimy do kolejnych sal, powiedział przewrotnie stworek, patrząc na ptaki. Mamy w tym pałacu poczet królów polskich. Czuję, jakbym ich wszystkich znała, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Mądrala przybrała rano, to znaczy nałożyła na się awatara króla i dziwi się, że tak jest. Awatar króla zna wszystkich królów od A do Z. To zbiór wszystkich postaw i zachowań wszystkich królów, powiedział stworek o imieniu Komputer. Piękny ten pałac.
Jak słyszę, odbywają się też tutaj śluby. Piękne otoczenie jak na takie ceremonie, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany, patrząc na stary piec kaflowy. Piękne to miejsce i przypomina o doskonałości, to znaczy zmierzaniu do doskonałości. Pałac zawsze był obliczem pamięci, że każdy z nas zmierza do doskonałości, powiedziała żyrafa. Co tutaj można polecić zwiedzającym na szlaku talentów i zdrowia? Zapytał stworek o imieniu Komputer. Trzeba, by się zastanowili nad następującymi pytaniami. W zakresie czego każdy z nich może zmierza do doskonałości i co już zrobił w tym zakresie? Gdzie przejawia męstwo w dążeniu do zdrowia? Gdzie już ma prawo ta osoba stawiać opór chorobie, zmierzaniu do zdrowia, a gdzie już może kocha chorobę i zdrowie? Co wie o zdrowiu? Gdzie jest w nim już spokój, jeśli chodzi o zdrowie? W czym jest już wytrwała, jeśli chodzi o budowanie swojego talentu? To miejsce jest szczególnie przeznaczone do stawiania wielu pytań w tych wymienionych zakresach. Można tu pobyć nawet cały dzień i dłużej. Najważniejsze, by opuszczając to miejsce, mieć odpowiedzi na wszystkie te i inne pytania dla coraz lepszego działania w ramach zdrowia i talentu, powiedział profesor Słoneczko. Każdy oglądany obraz tego miejsca wyzwala jakieś pytanie. Przyglądam się obrazowi i stawiam pytanie. Stawiam je i już mam odpowiedź, gdy się na nim skupiam i szukam odpowiedzi, powiedziała wesoło żyrafa o imieniu Poznanie. No proszę, jakie to ważne miejsce dla powrotu do zdrowia. Dziękujemy, profesorze Słoneczko, że mogliśmy tu z tobą przybyć, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Raduje mnie to, że jesteście z tego powodu szczęśliwi. Usiądźmy tutaj i odpocznijmy trochę, powiedział profesor Słoneczko, siadając przy stole i patrząc na chałupę, która była już poza obrębem pałacu.